Stare Bogaczowice to niewielka gmina wiejska w powiecie wałbrzyskim, w którą istotną rolę odgrywa sport, a w szczególności piłka nożna. Na czele gminy stoi wieloletni działacz B-klasowej Unii, a obecnie wójt Mirosław Lech.
Tak naprawdę od dzieciństwa uprawiałem sport, generalnie grałem w piłkę, zaczynałem w klubie, który już tak naprawdę nie istnieje, to była Koksochemia Wałbrzych na Podgórzu, tam też mieszkałem i przez wiele, wiele lat grałem w tym klubie w piłkę. Po przeprowadzce do tej gminy nie było tutaj żadnego klubu sportowego. Postanowiliśmy z kolegami, ze znajomymi reaktywację byłego klubu. Były zjednoczeni, był Motor Stare Bogaczowice. Nie chcieliśmy już wracać do tych nazw, które były. Utworzyliśmy nowy klub z nową nazwą, Unia Bogaczowice, i tak od 10 lat staramy się ten klub jakoś utrzymywać, dbać o to, żeby był nowy narybek. No i po prostu fajnie działamy.
W gminie Stare Bogaczowice w ostatnim czasie mocno postawiono także na rozwój infrastruktury sportowej.
W gminie Stare Bogaczowice bardzo dbamy o rozwój fizyczny naszych młodych mieszkańców. Odkąd objąłem tutaj stanowisko wójta, udało nam się zrobić, wyremontować wiele obiektów sportowych. Dziś jesteśmy tutaj na boisku sportowym w Starych Bogaczowicach, które zostało gruntownie wyremontowane. Mamy tutaj bieżnię lekkoatletyczną, tartanową, zrobiliśmy nowe siedziska. Mamy bardzo dobrze utrzymaną murawę trawiastą. Staramy się, żeby nasza młodzież miała jak najlepsze warunki, żeby uprawiać wszelkie dziedziny sportu, ale w szczególności dbamy, ponieważ można tak, chciałbym to zaznaczyć rzeczywiście, że trochę grałem w piłkę w swoim życiu, dbamy właśnie o piłkę nożną w naszej gminie. Mamy kilku dobrych instruktorów, trenerów, którzy zajmują się naszą młodzieżą, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Jak widać z tyłu za mną tej młodzieży mamy coraz więcej i cieszymy się również z tego, że rodzice zaufali naszym opiekunom, naszym trenerom i przyprowadzają tu swoje pociechy. Oprócz tego tu boiska wybudowaliśmy również 8 małych boisk wielofunkcyjnych w naszej gminie. Praktycznie każde sołectwo posiada taki obiekt. Oprócz tych obiektów mamy boisko typu Orlik, które znajduje się nieopodal tego dużego boiska, na którym stoimy. W najbliższym czasie również zamierzamy wybudować pełnowymiarowe sztuczne boisko w miejscowości Struga, to jest nasza gmina. To boisko będzie oświetlone, będzie miało bardzo dobre zaplecze socjalne. Planujemy tam również umiejscowienie siedzisk na około 120 osób, także to będzie naprawdę super obiekt w pobliżu Wałbrzycha, który będzie obsługiwał naszą gminę i myślę również naszych kolegów z miejscowości Wałbrzych, Szczawno, naszych sąsiadów.
Co ciekawe, wójt Mirosław Lech w przerwie zimowej stał się także nowym nabytkiem Kolegium Sędziów Wałbrzych. Włodarz lokalnego samorządu przystąpił do kursu, a następnie z pozytywnym skutkiem do egzaminów sędziowskich, dzięki czemu można obecnie go zobaczyć na boiskach w regionie.
W związku z tym, że już tak naprawdę trochę wiek ogranicza moje zdolności fizyczne, tutaj już tak biegać za bardzo nie mogę, ale jeszcze gdzieś tam się staram. Postanowiłem spróbować, zawsze o tym myślałem, jak to jest być sędzią piłkarskim, więc zimą tego roku przeszedłem kurs w KS Wałbrzych. Udało się zdać egzamin i od jakiegoś czasu, w sensie od miesiąca, od półtora miesiąca, na razie na linii sędziuję mecze A klasy, B klasy. I muszę powiedzieć, że z perspektywy ławki trenerskiej wygląda to trochę inaczej. Perspektywa biegania z chorągiewką, słysząc z tyłu różnego typu komentarze, no nie jest to łatwa praca, już teraz wiem, nie jest to łatwa praca, ale i no, z drugiej strony gratulacje i podziw dla ludzi, którzy się tym zajmują i parają. Myślę, że na razie mnie jeszcze nie odstraszyli i postaram się jak najdłużej posędziować w naszym okręgu.
Miejscowa Unia Stare Bogaczowice zajmuje obecnie 9. miejsce w grupie pierwszej wałbrzyskiej B-klasy.